Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. No i w dzisiejszym odcinku zaplanowałem właśnie tutaj zbiór kukurydzy, która jeszcze nie wyrosła, ale tutaj sobie przeskipuję czas i ona będzie już gotowa. Moje gospodarstwo naprawdę się bardzo zmieniło, jak możecie coś zobaczyć tutaj w tle. No ale na razie go wam nie będę jakoś tak bliżej pokazywał. W odcinkach będziecie sobie mogli dokładnie zobaczyć, jak ono wygląda. No i tutaj 16 tysięcy litrów złota właśnie zostało wyprodukowane z mojej fabryki. Załadowałem to sobie i od razu pojechałem to sprzedać. No i pytanie, ile z tego zarobię tak naprawdę, no bo złoto jest naprawdę bardzo tutaj opłacalne. No i czy będzie milion? Nie wiem. No zobaczcie, za 16 tysięcy litrów złota zarobiłem 273 tysiące euro. To jest naprawdę spora kwota. No i w tej chwili mam już prawie milion na koncie tak naprawdę. No ale oczywiście jeszcze są inne produkty, które tutaj będę mógł po prostu sobie załadować. Niestety chyba płatków zbożowych się nie da. A nie, da się załadować, okej. To przez to może, że to jest przewrócone się coś nie chce to załadować. O, ale się załadowało. No i jest 1000 na razie litrów płatków zbożowych, ale jest też sporo mąki, jak widzicie, także jednak zostanę milionerem, dzisiaj. No, ale te pieniądze oczywiście sobie wydam, także mimo wszystko jakoś one tutaj nie będą, można powiedzieć, stały. Wydam je sobie oczywiście, no i brakuje mi 7 tysięcy euro, żeby zostać właśnie milionerem, no ale myślę, że z tą mąkę na razie mogę w sumie sobie zebrać, ale zanim sobie zbiorę mąkę, to pojadę sobie zobaczyć jeszcze do mojej olejarni, czy coś tam się wyprodukowało w ogóle. Właśnie się tak zastanawiałem, czy tam jest coś wyprodukowane. Ale chyba jeszcze nie. Nie, niestety jeszcze nic tutaj nie jest wyprodukowane. No, ale raczej się produkuje. Tutaj mam pola, które jeszcze nie są skultywatorowane. Tutaj na tym małym polu będzie rosła prawdopodobnie trzcina cukrowa. Takie są póki co plany. Ale to się jeszcze wszystko okaże. Tutaj też przejechałem i pokazałem wam trochę gospodarstwa. Także już możecie zobaczyć, jak to mniej więcej tutaj wygląda. No i teraz ta mąka się ładuje, jest jej tylko 177 litrów łącznie na przechowywaniu, czyli że jakby w tej fabryce jest 184 litry mąki, no i ona na razie nie wychodzi, bo jedna taka paleta ma mniej więcej chyba 2000 albo 1000 litrów bodajże, nie pamiętam, ale tak mi się wydaje, także no, żeby wyszła taka jedna, jak widzicie, pełna paleta, no to trochę jednak litrów tej mąki musi być. Tutaj jest ogólnie pole z kiszonką, w sensie no z trawą, a trawę właśnie zamieniłem w kiszonkę. Kiszonkę sprzedałem, no i zarobiłem trochę. O, zobaczcie, brakuje mi dosłownie jakieś 1000 euro, żeby zostać już pełnoprawnie milionerem. No bo 999 tysięcy, no to jednak nie jest jeszcze milioner, no ale na spokojnie tutaj coś się ogarnie jeszcze, coś tutaj można na pewno sprzedać. Pojadę sobie zobaczyć do cieśli, jak tam sprawa wygląda. No, żadnych desek nie ma, ale są za to... Żadnych mebli nie ma, ale są za to deski. A deski też dobrze się sprzedają, także ja sobie póki co po prostu te deski załaduję na tą przyczepę. No a jednak tartak będzie musiał, jednak cieśla będzie musiała poczekać trochę na transport desek do produkcji mebli. No ale mimo wszystko i tak raczej będzie to w dość szybkim tempie, ponieważ naprawdę wystarczy dostarczyć kilka przejazdów z kłodami i właśnie wtedy już tartak bardzo szybko się napełnia i bardzo szybko tworzone są właśnie te deski. I zostałem właśnie milionerem, jak widzicie. 6000 za 3 palety desek, także to jest naprawdę dużo. Okej, myślałem, że to jest jakieś coś, ale jednak nie. No i wiecie co? Ja jeszcze w sumie może nie powinienem tak robić, ale no cóż, wejdę sobie tutaj na dach i właśnie tutaj są znajdźki gdzieś chyba, albo to są wyżej. Czekajcie, bo wiem, że tu gdzieś znajdźki były. Tylko właśnie nie wiem gdzie. Czekajcie, może wyłączę sobie tryb latania, może teraz. To nie wiem, gdzie te znajdźki zniknęły. Ale wydawało mi się, że one były gdzieś tutaj, no. O, okej, dobra. To są te znajdźki, dobra. O, no i proszę. Może jakoś tutaj w lekki sposób może oszukałem, ale no zobaczcie, ile kasy z tego mam, no. Po prostu multum.
No i teraz sobie tak po farmie chwilę i może 2 miliony nawet będę miał na koncie. Za znajdźkę 50 tysięcy to jest naprawdę, widzowie, sporo. Tutaj się nic tak naprawdę nie narobiłem, a no zebrałem dość sporo pieniędzy za to. Okej. No i 2 miliony jest. Super. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj jeszcze były znajdźki. Ale może mi się to tylko wydawać. A nie, to jest znajdźka. Chyba. Tak, to jest znajdźka, tylko... O. Nie. A myślałem. Myślałem, że to znajdźka, jednak nie. No cóż, tutaj chyba na tym dachu nie ma znajdziek. Chyba dobrze powiedziałem. No ale może tam są. Zaraz zobaczę. Wydaje mi się, że tutaj... Nie, tutaj nie ma. Tutaj raczej nie ma. Może na tym najwyższym silosie są, choć wydaje mi się, że tak, to były raczej wszystkie. Okej, czyli znajdziek już nie ma. Zarobiłem z nich prawie milion. No w sumie pełny milion za same znajdźki, także to jest naprawdę opłacalne. No i co? Mogę w sumie chyba przejść już do sedna tego filmu i po prostu zebrać kukurydzę. No ale żeby zebrać kukurydzę, no to muszę jednak mimo wszystko przeskipować trochę czas. Więc udam się do domku, który zbudowałem no już dość dawno. Tutaj on już sobie stoi chwilę. No i teraz tylko wystarczy poczekać, aż tutaj ta kukurydza urośnie. Zobaczcie, tylko 40 dochodu z gospodarstwa za panele, które gdzieś tam stały. No i fermentacja w silosie dobiegła końca. Także super, naprawdę super, że ta fermentacja dobiegła końca. Jestem bardzo zadowolony z tego, bo będę mógł sobie już otworzyć ten silos tak naprawdę. Teraz potrzebuję jeszcze generatorów. Posłużę się tutaj panelami zwykłymi, ponieważ one według mnie najlepiej po prostu działają. Tutaj mogę sobie postawić jeden duży wiatrak, choć myślę, że nie. Myślę, że jednak postawię na coś innego. Może te panele w ogóle one mi nic nie dają. Nie wiem czemu. Ale już taki obiekt dawałby mi 13 tysięcy za miesiąc.
No i może postawię sobie to tutaj, gdzieś tak z tyłu. O. No i wydałem trochę pieniędzy, ale mimo wszystko jestem pozytywnie nastawiony co do tego, że da mi to trochę pieniędzy, mimo wszystko jednak. Okej, no i teraz trzeba szybko przeskipować jeszcze czas. O, i zobaczcie, plus 12 tysięcy dochodu z gospodarstwa już jest. Także jest już ok. Zaczyna się to powoli tworzyć. Ja sobie jeszcze przejdę tutaj, żeby zobaczyć, czy... O, zobaczcie, już mam meble, deski i tak dalej. I wiecie co, ja będę sobie skipował ten czas jednak mimo wszystko metodą szybszą, jaką jest po prostu skipowanie przez tutaj dodatkową skalę czasu, jaka jest dostępna w modzie Easy Development Controls, także to szybko sobie tutaj ogarnę. Po prostu poczekam, aż ta kukurydza urośnie. O, właśnie do takiego chyba elementu. O, okej. Właśnie do takiego elementu. Tylko jeszcze sobie ustawię jakąś godzinę normalną. No bo jednak tutaj ta godzina nie odpowiada mi. O. I właśnie kukurydza się stała już gotowa do zbioru. Właśnie o taką kukurydzę mi chodziło. I teraz jeszcze trzeba ustawić jakąś przystępną godzinę tak naprawdę, no bo jednak mimo wszystko dam sobie październik i dam sobie godzinę 11. Ok, no i zobaczcie, ta kukurydza jest żółciutka, jest już gotowa do zbioru. No i teraz zbierałem dużo pieniędzy właśnie, aby móc kupić sobie jakiś kombajn. I to będzie tutaj pierwszy kombajn, który będę miał u siebie właśnie na gospodarstwie. No i zastanawiałem się właśnie, cały czas się w sumie zastanawiam, jaki by kombajn wybrać, ale myślę, że dobrym kombajnem po prostu będzie ten tutaj Fendt. No jest on dość duży, pojemność ma 12,5 tysiąca litrów, także kupię go właśnie w tym momencie i kupię sobie jeszcze, przyczepę w sumie mam, ale header do kukurydzy. Header do kukurydzy sobie kupię, uwaga, też sobie kupię header do kukurydzy, ponieważ ja tutaj będę na pewno chciał często wykorzystywać sobie właśnie, albo nie, inaczej. Ja właśnie chciałem tutaj zrobić sobie kiszonkę, ale jednocześnie postanowiłem, że zrobię sobie tutaj jednak tą kukurydzę już w pełni dojrzałą, także ja tutaj tego headera nie będę kupował, bo on mi się za bardzo nie będzie przydawał. Ja sobie będę właśnie chciał kukurydzę przerabiać na kiszonkę, także ta kukurydza to wyjątkowo dzisiaj właśnie chcę ją sobie ogarnąć właśnie w takim wydaniu, jaki jest właśnie ona w pełni dojrzała. Okej, no i tutaj jak widzicie bardzo ciężko się tym jedzie, ale myślę, że to się da jakoś ogarnąć. No i nie wiem, przez przypadek chyba tutaj pracownika w ogóle zatrudniłem. No przecież rozkładałem to, czemu to się nie chce? O! Teraz się rozłożyło, jeszcze sobie światło włączę. Okej. No i przystępuję już do koszenia bezpośrednio. To pole nie jest jakoś super duże, także myślę, że ono nie powinno mi zająć też jakoś dużo czasu strasznie. No ale mimo wszystko myślę, że jednak chwilę potrwa to koszenie, no bo to pole jest już, no jest większe niż było, dlatego że połączyłem sobie to pole w jedno, jak już w sumie pewnie widzieliście w poprzednich filmach. No a z kukurydzy też naprawdę sporo można zarobić, także to jest też, no, jedna z może nie jakichś super opłacalnych upraw, no ale jest na dłuższą metę jest ona trochę opłacalna. Ale w kolejnym filmie na pewno będę chciał sobie ogarnąć wywóz właśnie kiszonki z silosu do skupu. Też pewnie trochę z tego zarobię. Także to będzie już kolejne źródło zarobku. No i zobaczcie, milion cały czas się utrzymuje, a dzięki temu, że sprzedam sobie tutaj tą kukurydzę, no to myślę, że w następnym odcinku, może, nie obiecuję wam tego, ale bardzo możliwe, może nie, że w następnym odcinku, ale w kilku następnych odcinkach na pewno będę chciał sobie kupić zwierzęta, bo na przykład takie owce to są naprawdę bardzo, bardzo opłacalne, także jakbym miał kupować już jakieś zwierzęta, to na pewno kupiłbym sobie w pierwszej kolejności kupiłbym sobie owce. Także to jest właśnie jeden z moich pomysłów na najbliższe filmy.
No i powiem wam, że wcale nie jest to jakieś małe pole. Jak sobie tak myślałem, że szybko je skończę, no to jednak się trochę pomyliłem tutaj. Ale będę sobie tak, przejadę sobie, no spore to jest pole, a może dlatego, że taki mały header wziąłem. No 9 metrów ma, to jest taki średni header, no ale zdecydowałem, że no póki co większego mi w sumie nie potrzeba. No i lekko się pomyliłem tutaj, no bo jakbym wziął większy, to na pewno to pole bym skończył wcześniej. No a tak to chwilę mi to jeszcze zajmie. Przygotuję, wiecie co, ja sobie puszczę na chwilę tutaj pracownika, a ja w tym czasie przygotuję sobie przyczepę, bo w sumie zaraz ten zbiornik w tym kombajnie będzie pełny. O, tutaj widzę, że jakaś trawa jest koło silosa, to zaraz sobie to poprawię. Tylko sobie najpierw, o. Okej, no i teraz sobie to poprawię, bo zobaczcie tutaj, o, jest taka mała trawa koło silosa. Które to było? To było chyba to, tak. Okej, to było to. Coś tutaj jeszcze trzeba ogarnąć. O, tutaj sobie mogę jeszcze domalować trochę tymi właśnie płytkami. Dobra. Jest w sumie chyba wszystko ok. No i tutaj jeszcze myślę, że dobrze było, jakbym sobie tutaj wziął i trawą to wszystko uzupełnił. No bo mimo wszystko jednak, żeby to jakoś lepiej tutaj wyglądało. Okej, no i ta trawa. Tutaj są jakieś jeszcze pozostałości po krzakach, które wycinałem. No i tutaj też trochę jak zakończył pracę. Dobra, ja go tam zaraz nastawię, ale nie wiem, co tutaj się stało, że jakoś ta trawa tutaj mi stąd zniknęła. Aha, wiem, przez te panele, które sobie postawiłem ostatnio. Dobra. Okej, to przez te panele, które sobie tutaj postawiłem, ale już jest wszystko tutaj ogarnięte. Okej, no i w sumie chyba to... Tak, w sumie to tyle. Teraz się tepnę i tam... Aha, pracownik mi postanowił w ogóle jakoś dziwnie wjechać. Nie wiem, jak on to zrobił, co on tutaj miał na myśli.
No ale ci pracownicy to jednak czasem jak wymyślą coś, to naprawdę dziwnie, dziwnie, naprawdę dziwne pomysły mają ci pracownicy. No jak widzicie, już jest prawie połowa w zbiorniku, także zaraz, a tutaj dopiero 3 przejechania, także no za chwilę na pewno będę musiał opróżnić ten kombajn. No i dzięki temu kombajn już mam zakupiony, on będzie do wszystkich prac tak naprawdę, dlatego że ten kombajn ma możliwość w sumie ścinania prawie że wszystkich roślin. Oprócz chyba trzciny cukrowej, o ile się nie mylę, i na pewno oprócz kiszonki takiej, jakiej jest teraz kukurydza, taka żółta, złocista, no to on nie może właśnie ścinać takiej kukurydzy zielono, takiej żółtej, ponieważ do tego trzeba kupić specjalną sieczkarnię. No, ale to na pewno jak wypożyczę jeden raz, to w sumie jakoś dużo na tym pewnie nie stracę, bo tam chyba 15 czy 20 tysięcy za taką dużą sieczkarnię. No ale póki co jestem milionerem, także póki co naprawdę nie muszę martwić się o pieniądze, także wszystko jest na razie ok. No a jak będzie potem, to się zobaczy, no bo tutaj oczywiście zawsze może się okazać, że jakimś sposobem nagle zbankrutuję dosłownie z niczego, można powiedzieć, no ale mam nadzieję, że tak się nie stanie. No, także skończyłem już kosić kukurydzę. No i powiem wam, że dwa pełne zbiorniki z tego, no prawie pełny, ten drugi prawie pełny, bo 64% tylko. No ale najbardziej ciekawy jestem tak naprawdę, ile ja z tego zarobię. Okej, teraz udało się podjechać dobrze pod tą przyczepę. Bo ja już sobie wsiądę po prostu w tego Claasa. Sobie po prostu poczekam, aż to się wszystko napełni. Okej, wszystko napełnione. Łącznie jest 17 tysięcy litrów w przyczepie. Także jest naprawdę spoko. No i teraz tak naprawdę pytanie, ile ja z tego łącznie zarobię, no bo myślę, że około 20 tysięcy na pewno nie, ale coś koło 17, może 15 nawet. To się okaże. Okej, no 79%, 17 tysięcy litrów.
Oj, nie będzie 15, będzie z 12 może. Tak mi się coś wydaje. Mniej nawet. 7. Oj, to naprawdę grubo się pomyliłem. No cóż, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie oczywiście łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!